Да, покупаю печенье сюда. А я сюда, да, попробую печеньку туда куни. А ты их не Да. Гербата, по-польскую гербата. Туречка. Гербата. А по-французски ти. Ти. А как звучит ты не снимай по-польски? Давай, одну ложку. Не фильмуй. Не фильмуй. Не фильмуй. Nie filmuj, nie filmuję. Usłucham siebie córeczkę, nie chcę, żeby no. filmował. Zakrywajem A siebie mogę. To ty nie filmuj. I to idzie, urzęd. Dobra, o proszę. Kamer pani kamerman, proszę ładnie to wziąć, żeby było widać. Proszę bardzo, moja córeczka. O, nie, dalsze, dalsze, dalszy zdjął, dalszy, dalszy, zmiech. dalszy zmiech. To tak zdejmuj. Soreczka, tak zróbmy. A nie, a nie w dół, nowy Jachaczu. Wierch, Ona mi daje palec w dół. Patrzcie kameramanów. Нет, <laughs> Оля, что ты сделал? Меня будет... <laughs> Оп, я не